Wy się nie bójcie. Wiem, że szukacie Jezusa ukrzyżowanego. Nie ma Go tu. Zmartwychwstał, jak zapowiedział. Słowa dzisiejszej Ewangelii. Bracia w kapłaństwie, siostry i bracia w Chrystusie Panu. Prawie dwieście lat temu cesarz Napoleon zdobywał niemal całą Europę. Cesarz miał świadomość, że jest tylko człowiekiem, bowiem bluźnierczy przyjaciele namawiali go, aby sam założył nową religię i własny kościół. Cesarz był świadom, że chociaż zdobywał Europę, zdołał wyrwać się z objęć rosyjskiej zimy, nie zdoła się wyrwać z objęć własnej śmierci. Na temat życia i śmierci ma prawo przemawiać tylko Chrystus, który jako jedyny pokonał śmierć, grzech i szatana. Zmartwychwstanie Jezusa jest fundamentem naszej wiary. Tak zresztą do nas powiedział sam Jezus. Ja jestem zmartwychwstanie i życie. Kto we mnie wierzy, nie umrze na wieki. Drodzy zgromadzeni w czasie prześladowań chrześcijan w trzecim wieku, za czasów Dioklecjana, przed sędzią rzymskim Olibriuszem stanęła młoda chrześcijanka Małgorzata. Wtedy sędzia powiedział: czy jest większa głupota na świecie nad tym, że człowieka przybitego do drzewa krzyża uważacie za Boga? Małgorzata zapytała sędziego: a skąd wiesz o tym, że Jezus umarł na krzyżu?
Sędzia odpowiedział: z waszych ksiąg. Wtedy Małgorzata powiedziała: szkoda, że nie przeczytałeś kolejnych wersetów księgi, bo wtedy byś się dowiedział, że trzeciego dnia Jezus zmartwychwstał. Jak możesz mówić, że wierzysz w jedno, a odrzucasz drugie? My wierzymy w Chrystusa nie dlatego, że został ukrzyżowany, ale dlatego, że trzeciego dnia zmartwychwstał. Znany swojej postawy niechętnej chrześcijaństwu Franciszek Wolter został zapytany przez swoją znajomą: Mistrzu, jak to możliwe, że wielu ludzi wierzy w zmartwychwstanie? A wtedy Wolter powiedział: moja droga, zmartwychwstanie jest najprostszą sprawą na świecie. Czyż ten, który stworzył człowieka, nie może go ponownie powołać do życia? Siostry i bracia, świętujemy triumf zmartwychwstałego Pana, głosząc razem z apostołami orędzie Ewangelii, w którym śpiewamy, że śmierć jest pokonana przez miłość, że zło zwyciężone przez dobro. Gdyby nasze wyznanie wiary kończyło się słowami ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wiara nasza byłaby niczym, a my bylibyśmy ludźmi godni pożałowania, jak napisał święty Paweł. Ale nasze wyznanie wiary kończy się słowami trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie sądzić żywych i umarłych.
Pierwsi chrześcijanie na grobach swych najbliższych wypisywali jedno wszystko mówiące słowo: Resurgamus, to znaczy zmartwychwstaniemy. Oby to słowo stało się przesłaniem szczęśliwego życia wiecznego dla każdego z nas. Tego życzę Wam i sobie. Amen.
Bóg zapłać.